Dzień dobry, witam Was serdecznie. W tej chwili mamy dwa stopnie odczuwalne minus trzy, dziewięćdziesiąt jeden procent zachmurzenie. Dobra jakość powietrza, najcieplej będzie od dwunastej do trzynastej, pięć stopni. Tak więc pogoda dzisiaj taka sobie. Nie wiem, czy będę gdziekolwiek wychodzić, ale może, może. Ale jeszcze w każdym razie nie teraz. Miłego dnia Wam życzę. Pora zacząć robić rękawy. Bardzo cieszę się, że nadszedł ten moment, gdy to zacznę robić. Więc w pierwszej kolejności co ja zrobię? Przede wszystkim wszystkie te oczka założę na drut i ściągnę tą niteczkę. Już rozwiązałam. Później będę Wam to pokazywać, ale najpierw mówię. Później tu nabrałam dziesięć oczek, więc będę dodawała dwanaście, żeby tu żadnej dziurki nie było, dwanaście oczek. Później będziemy robić takim nową metodą Magic Loop. Podzielimy. Tutaj podzielę, żeby był przód i koniec robótki, tu będzie dwanaście oczek, to dam marker po sześciu oczkach, to będzie po prostu mm, takie rozeznanie, że tu będzie robótka się kończyła i zaczynało nowe okrążenie. Więc tak, później pokażę Wam, jak będę robiła tą metodą Magic Loop. Bardzo fajnie na okrągło. No i cóż, zabieram się do dzieła. A więc najpierw nabiorę te oczka na druty numer cztery, bo takimi tu będę robiła. Dopiero jak będę robiła ściągacze, to przejdę na, na trójki. O, tu nic nie widać. To jeszcze raz Wam pokażę.
Więc nakładam te rękawy, które tak zabezpieczyłam, żeby mi nie oczka nie spadły, więc teraz je nabieram na drut. Jak nabiorę do końca wszystkie, to wtedy tą niteczkę wyciągnę, którą były zabezpieczone. O, tak, tak całość nabieram. Założyłam wszystkie oczka rękawa jednego na drut. I teraz tą kolorową niteczkę po prostu wyciągam. Nitka ściągnięta, oczka na drucie z jednej, z drugiej strony rękawa. No i tutaj mam ten moment, gdzie dodałam te dziesięć oczek. I teraz będę łapać tutaj te oczka, nabierać z nowej włóczki. dwanaście oczek, tak jak mówiłam. Jedno oczko już nabrałam, to muszę przytrzymać z nowego kłębuszka, z kłębka przytrzymać, żeby mi to oczko nie zrobiło tu żadnej dziurki. Jedno oczko i tutaj w kolejne. dwanaście oczek. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. O, tu musi być to podwójne. Osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Tu wezmę trochę tak, bo jest, żeby dziurki nie zrobić. Jedenaście i dwanaście. I tu będę miała, o, jeszcze muszę tu ścisnąć to oczko. Dwanaście. I te oczka podzielę na sześć. Tak jak mówiłam, przód to będzie przód, to będzie tył i przód roboty. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć robótki. sześć.
I to będzie taka dla mnie informacja. I teraz robimy tą metodą Magic Loop. Dzielimy te oczka na połowę. Tak? Wezmę tutaj mniej więcej, tak, mniej więcej no, na połowę, tak żeby było równo. I tu wyciągamy tą żyłkę. Będziemy już pracować tutaj na okrągło. I będziemy zmieniać. Raz przekładać na żyłkę, raz robić z żyłki. To jest właśnie ta metoda i, to, i już będziemy pracować na okrągło. Do takiego momentu, jakie chcemy uzyskać rękawy. Coś mi się tu poplątało. I robimy na prawo. Drutami numer cztery. Jak dojdę do ściągacza, to będę robiła drutami numer trzy. Jeszcze robię w ten sposób oczka prawe, ponieważ tak zaczęłam całą robótkę i robię, ale tak jak powiedziałam już w poprzednim filmie, następna robótka będzie z oczkami w ten sposób prawymi. Z tej strony, bo one się tak na okrągło fajnie układają do takiego dziergania, że aż się prosi, żeby to robić. A, bo mi się tu pościągało. Troszeczkę się rozdwaja w niektórych miejscach ta włóczka. Trzeba poprawić po prostu. Jeszcze tak jak była ściągnięta na tamtą kolorową włóczkę, były ściągnięte te oczka, to w niektórych miejscach tak troszeczkę mogły się rozdwoić. Tak robimy samo i drugi rękaw identycznie. Ja na tamtych drutach prostych od dołu to robiłam dwa rękawy na jednym drucie, no tutaj to już jest inaczej. No. I tak wygląda ta moja praca.
Muszę powiedzieć, że dosyć fajnie robi się tą metodą. Fajnie poznawać coś nowego, nauczyć się. Tą metodą są różne możliwości, także na pewno będzie wykorzystana w moich pracach. Coś nowego, coś, co wydawało mi się, że jest nie do osiągnięcia, to nie jest tak, jak się robi na drutach, to wszystko jest do osiągnięcia. Nawet jak się nie robi, a człowiek chce się nauczyć, to ale metodą prób i błędów, pracą, bo to nie ma nic tak sobie. Nawet jak ktoś już jest wprawiony, robi na drutach ileś tam lat, to coś nowego to też musi pogłowić się, <laughs> że tak powiem, żeby to wyszło tak jak należy. Ale już jak się udaje, to jest sama przyjemność, że coś się takiego zrobiło. Super. No i tak, doszłam tu do tego momentu, do połowy i teraz tutaj ściągam tą robótkę na żyłkę, a tutaj przygotowuję do dziergania tą drugą połowę. I pomalutku, no to pierwsze oczko tak troszeczkę dociągnę, żeby tu nie było dziurki żadnej. O. I robię dalej. I robię dalej na prawo. I to jest cała sztuka. W tej chwili dojdę do markera. To będzie koniec okrążenia i równocześnie początek okrążenia, następny rząd. I będę robić tak do, do takiego momentu, jakie chcę, żeby te rękawy były, czy długie. Ja oczywiście robię długie rękawy, więc do ściągacza. I tutaj będzie coś innego przy tych rękawach, ponieważ jak pamiętacie, w poprzednim, w poprzedniej części dodawałam do ściągacza na przód i tył, dodawałam dwadzieścia sześć oczek. A tu będę ujmować oczka, ponieważ będę chciała, żeby ten ściągacz troszeczkę był taki ściślejszy i zmienię druty z czwórek na trójki. Tam też tak robiłam. Tak więc dojdziemy zaraz do tego okrążenia, gdzie jest marker i I zobaczycie, jak to ładnie się już zaczyna układać wszystko. Także to jest naprawdę proste i fajne. Tak jak zobaczyłam z początku, jak oglądałam te filmy, to mi się wydawało, może nie, nie tak nie skupiłam się nad tym, bo gdybym się tak skupiła, to bym zobaczyła, że to nie jest wcale trudne. Ale po prostu tak, wiecie, o nie, to to nie dla mnie. To wszystko jest dla ludzi. Wszystko jest dla ludzi. Także będę poszerzać swoje umiejętności jak najbardziej, bo szkoda tego zaprzepaścić. To raz, a drugi raz, no co tam dużo mówić, w moim wieku ja potrzebuję takich jakichś łamigłówek, jakichś takich zagadek, żeby myśleć, żeby coś tam rozwikłać, rozwiązać, żeby nauczyć się. No to jest potrzebne, to jest po prostu ćwiczenie umysłu. Jakby nie patrzeć, ale jakie przyjemne przy okazji, przyjemne z pożytecznym, także oczywiście będę dalej zajmować się tym jak najbardziej. Muszę Wam powiedzieć, że tą bluzeczkę oczywiście przymierzyłam, jest idealna. Rozmiar X L wyszedł idealnie, nic nie opina, nic nie jest też za szeroki. Ja nie lubię tych oversize'ów, takich obszernych bluzek, wiecie. Może być troszeczkę, żeby nie, nie musi być taka opięta, ale takie jak są o dwa numery, jak nieraz widzę w internecie, są takie duże, no taka jest moda, no nie wiem. Jak ja bym zresztą wyglądała, jak trochę jestem, jak to się kiedyś mówiło, przy kości, jeszcze jakbym taki oversize ubrała, no to nie, to nie. Dla jakichś szczupłych młodych dziewczyn to, to pasuje wszystko, co ubiorą. I tu muszę troszeczkę tak ściślej zrobić, bo tu jest ten reglan, żeby tą dziurkę jakoś tak obok, o właśnie, ta dziurka została, a obok jest oczko. No i widzicie, zbliżam się do markera i to jest już koniec okrążenia. Jedno oczko jeszcze tu należy do tego markera. Muszę tu poprzykładać sobie te druciki zaraz i przełożę sobie ten marker. I tym sposobem zrobiłam jedno okrążenie, widzicie? Już jak jest fajnie. Zobaczcie. Już robię na okrągło. Już wszystkie te Wszystkie oczka są na drucie i już robię na okrągło. I widzicie, żadna filozofia. I teraz będę robiła drugie okrążenie. Tu już mam ładnie pod pachą wyprowadzone. Widzicie? Żadnego śladu nie ma, że tu było coś jakieś łączone. Cokolwiek. Bardzo fajna ta metoda. Tak no, chociażby dla tych, co nie lubią szyć, zszywać później tą dzianinkę, także o, muszę tutaj, żeby mi marker nie spadł. I zaczynam nowe okrążenie. I tak będę robiła do, do momentu ściągacza. U mnie będzie to jeszcze sporo pracy, ponieważ, ponieważ no, chcę zrobić długi rękaw. Także dzisiaj pokazuję Wam tą możliwość, jak te rękawy zacząć, jak, jak te oczka połączyć, żeby to było na okrągło, żeby nie trzeba było nic zszywać. Po prostu rękaw w całości jest wykonywany. A jak dojdę do ściągacza, to Wam pokażę, ale to już będzie w następnej części, bo dzisiaj chcę Wam rzucić to, co Wam przed chwileczką pokazałam i powiedziałam. Dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się. Na razie. Do następnej części.